Dobra Fabryka od samego rana jest w województwie opolskim, gmina Głuchołazy, wieś Bodzanów. Chcemy tutaj pomóc. Jesteśmy umówieni zaraz z panią sołtys. E, musiałyśmy z Olą porzucić nasz samochód e, tutaj przy drodze. Niestety wjazd dalej do wsi, tutaj Państwo zobaczą, jest e, zablokowany. Dalej nie można przejechać. Idziemy e, na piechotę. Spotkałyśmy się z pierwszymi e, mieszkańcami. To, co zobaczyłyśmy, naprawdę przeraża. Ludzie potracili wszystko. Tutaj na samym początku woda była do pół metra. Wszystkie meble są zalane, natomiast głębiej do pierwszego piętra. Zaraz Państwu pokażemy. Ludzie nie mają siły, opadają z sił, nie mają siły wynosić szlamu. W domach jest potworny smród, zgnilizna. Woda wychodzi nawet z płytek. Zniszczenia są straszne. Bądźcie Państwo z nami, my chcemy tu pomóc, chcemy zostać z tymi ludźmi. Na stronie Dobra Fabryka ruszyła zbiórka. Bardzo prosimy o pomoc, a my będziemy Państwa o wszystkim informować. Idziemy na spotkanie z panią sołtys.